Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Dorota Wellman szczerze o swoim małżeństwie. Nasze kreska życie nie jest kolorowe. Dorota Wellman, 57 L. Nie ukrywa, kreska e w jej małżeństwie nie zawsze jest idealnie. Ale mimo różnic zdań, darzy się z Krzysztofem ogromnym zaufaniem. W wywiadzie dla Na Żywo szczerze opowiedziała o tym, jak naprawdę wygląda jej kreska życie rodzinne i co jest dla niej ważne. Na Żywo, wydawałoby się, kreska e show biznes nie sprzyja budowaniu rodziny. Jednak pani M kreska owi uda bosi. Jaki jest państwa przepis na sukces? Dorota Wellman, uwa kreska am, kreska e sprzedawanie prywatności zawsze źle się kończy. Dlatego te kreska Krzysztof nie przychodzi ze mną na imprezy. Rozgłos nie jest nam potrzebny do SZCZ, a doceniamy to, co dzieje się poza kamerami i obiektywami aparatów. Lans jest nam obcy. Czy w obiektywie M kreska A czuje się pani te najpiękniejszy? Nie. Trudno jest pracować w własnym M kreska M. Krzysztof ciągle marudzi. Muszę mu pozować inaczej, ni kreska bym chciała. Czasem mnie denerwuje, bo on ciągle robi zdjęcia, nie tylko wtedy, jak się na nie umawiamy, jednak nie zamierzam walczyć z jego pasji. Lubi równie kreska od czasu do czasu stan przed obiektywem kogo innego. A jak układaj się państwa relacje na co dzień? Nie jestem z M kreska M par idealny.
Kłócimy się bono, ostro wymieniamy poglądy. Nie mamy cichych dni. Jak jest co nie tak, to staramy się wszystko naprawić. Nasze kreska życie nie jest kolorowe. Bywaby w nim kryzysy i kłopoty finansowe. Nieraz się mijamy, ale to nie jest powody, kreska by powiedzieć sobie do widzenia. Bardzo ufam M kreska owi. Poza mi boci i map kreska etstwem beczy nas wielka przyjazd. Po prostu się lubimy, to jest podstawa. Jak dba pani o M kreska A i syna? Staram się codziennie dla nich ugotować co smacznego. Wyznaj zasad, kreska E prawdziwy dom to taki, w którym pachnie domowym obiadem i ciastem. Ale potrafi pani ich równie kreska zaskoczy efektownym przyjciem w plenerze. To prawda. M kreska owi urządziłam kiedy urodziny w wagonie kolejowym. Powiedziałam mu, kreska E pojedziemy pociągiem na zakupy do Piaseczna. Kiedy wsiadł do niego, mocno się zdziwił na widok goci. Maszynista zawiózł nas na polan jednego z podwarszawskich lasów. Tam postawiliśmy stoby i jedzenie. Tak przyjci gocie pewnie cechatnie wracaj? Spotkania ze znajomymi organizujemy przynajmniej raz w miesiącu. Nie zawsze szykuj wystawne uczty.
Czasem podejmuj zaproszone osoby pieczywem i oliw. Trzeba jak najczęściej otacza się bliskimi ludźmi. Pragnie pani wypełnić dom po wyprowadzce syna. W sumie a kreska takie nie odczuwam. Kuba jest CZ z tym gociemu mnie i UM kreska A. Cechatnie korzysta z domowych obiadków u mamusi i wpada po zaopatrzenie, czyli po przysłowiowe zbojki. Poza tym to ju kreska dojrzały M kreska czyzna, który ma swoje kreska życie i ciesz się z tego. Odziedziczyć po pani te otwarto na ludzi. ML, kreska E tak. Wiem, kreska E bardzo CZ to ma goci. Nieraz przychodź do niego znajomi i zostaj na noc. Rano przygotowuję im jajecznic z 17 jajek. Cieszy mnie to, kreska E lubi otacza się ludźmi tak jak ja.